Wstrzymanie przez administrację prezydenta Donalda Trumpa kluczowych dostaw amunicji dla Ukrainy zaskoczyło sojuszników w Europie i wzbudziło niepokój w Kijowie. Pentagon zatrzymał w europejskich magazynach rakiety Patriot, pociski G M L R S do HIMARS-ów oraz tysiące sztuk amunicji artyleryjskiej kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów. Oficjalnym powodem jest niski stan własnych zapasów i rosnące ryzyko konfliktu z Chinami. Lecz decyzja wpisuje się w szerszą zmianę priorytetów polityki zagranicznej U S A. Dla Ukrainy oznacza to konieczność intensyfikacji działań dyplomatycznych w Waszyngtonie oraz przyspieszenia rozbudowy rodzimego przemysłu obronnego. Jakie scenariusze rysują się przed Kijowem i co oznacza amerykański pauza sygnał dla bezpieczeństwa Europy? O tym w dzisiejszym felietonie. Szanowni Państwo, w dyplomacji, podobnie jak w strategii militarnej, istnieją decyzje, których waga wykracza daleko poza ich bezpośredni techniczny wymiar. Stają się one symbolami, punktami zwrotnymi, które redefiniują sojusze i zmieniają bieg historii. Z całą pewnością do takich decyzji należy zaliczyć tę, o której z rosnącym zaniepokojeniem donoszą czołowe amerykańskie media, od N B C News po Politico, a którą ostatecznie potwierdził sam Pentagon. Administracja prezydenta Donalda Trumpa wstrzymała dostawy krytycznego uzbrojenia dla Ukrainy. Nie mówimy tu o symbolicznym geście czy drobnym opóźnieniu logistycznym. Mówimy o sprzęcie stanowiącym kręgosłup ukraińskiej obrony. Na liście zablokowanych dostaw znalazły się dziesiątki rakiet do systemów obrony powietrznej Patriot, kluczowych dla ochrony Kijowa i innych strategicznych miast. Wstrzymano tysiące pocisków artyleryjskich kalibru sto pięćdziesiąt pięć milimetrów, a także, co niezwykle istotne, setki pocisków G M L R S do wyrzutni HIMARS, amunicji, która zmusiła Rosję do fundamentalnej i kosztownej reorganizacji całej swojej logistyki frontowej. Listę uzupełniają przenośne zestawy Stinger, rakiety Hellfire oraz A I M siedem Sparrow. To nie jest cięcie, to jest odcięcie tlenu. Oficjalne uzasadnienie przedstawione przez wiceministra obrony do spraw polityki Elbridge'a Colby'ego wskazuje na niepokojąco niski poziom własnych zapasów w kontekście potencjalnej konfrontacji z Chinami. Jest to argument z pozoru racjonalny, wpisujący się w szerszą doktrynę America First. Jednakże diabeł, jak zawsze w polityce, tkwi w szczegółach i w kontekście. Decyzja ta jest bowiem kulminacją procesu, który obserwujemy od momentu powrotu Donalda Trumpa do Białego Domu. Jest to już drugie tak dotkliwe wstrzymanie pomocy, przypominające sytuację z marca bieżącego roku, kiedy to po napiętym spotkaniu z prezydentem Zelenskim zawrócono transporty zmierzające do Europy.
Obserwujemy systematyczne wycofywanie się Waszyngtonu ze swojej roli gwaranta bezpieczeństwa Ukrainy. Wyraźnym tego sygnałem było usunięcie Kijowa z listy priorytetów podczas niedawnego szczytu NATO w Hadze. Jak trafnie ujęła to ukraińska deputowana Sołomija Bobrowska. Ukraina nie jest już priorytetem i nie znajduje się w centrum amerykańskiej polityki zagranicznej. Trump w swoim charakterystycznym stylu komunikuje tę zmianę wprost. Jego wypowiedzi o konieczności zatrzymania systemów Patriot na potrzeby amerykańskie i izraelskie, choć okraszone kurtuazyjnym życzeniem, by trafiły one również na Ukrainę, zostały w Pentagonie odczytane jednoznacznie. Paradygmat się zmienił. Punkt ciężkości amerykańskiej uwagi strategicznej przesunął się na Bliski Wschód i potencjalne zagrożenia dla samej Ameryki. Rosja w tej optyce nie jest postrzegana jako bezpośrednie, egzystencjalne zagrożenie dla Stanów Zjednoczonych. Jakie są zatem implikacje dla Ukrainy? Bez amerykańskich rakiet do systemów Patriot obrona powietrzna stolicy i kluczowej infrastruktury staje się dramatycznie osłabiona. Brak amunicji G M L R S oddaje Rosji inicjatywę w sferze logistycznej, pozwalając jej na nowo przybliżyć składy i centra dowodzenia do linii frontu. O ile brak amunicji artyleryjskiej może być częściowo kompensowany przez inicjatywy europejskie, jak ta czeska, o tyle w przypadku zaawansowanych systemów rakietowych Stany Zjednoczone pozostawały dostawcą niezastąpionym. W tej nowej, surowej rzeczywistości Kijów staje przed trzema fundamentalnymi imperatywami. Po pierwsze, musi zintensyfikować walkę dyplomatyczną i informacyjną w samych Stanach Zjednoczonych, mobilizując przychylną sobie opinię publiczną i kongres, by wywrzeć presję na administrację. Po drugie, konieczne jest dalsze zacieśnianie współpracy z sojusznikami w Europie, być może w poszukiwaniu formuł, w których to państwa europejskie finansowałyby zakup amerykańskiego sprzętu. Po trzecie i najważniejsze, Ukraina musi z całą mocą postawić na rozwój własnego przemysłu obronnego. To już nie jest opcja. To warunek przetrwania w obliczu sąsiada, którego gospodarka i społeczeństwo zostały przestawione na tryb permanentnej wojny. Cel Donalda Trumpa, doprowadzenie do tymczasowego rozejmu poprzez presję na obie strony, staje się coraz bardziej realne. Kluczowe jest jednak, aby ewentualny okres wyciszenia walk nie stał się dla Ukrainy synonimem kapitulacji. Musi to być czas wykorzystany na strategiczne przezbrojenie i przygotowanie się na nieuchronną, kolejną odsłonę konfliktu. Decyzja Pentagonu jest bolesnym, ale być może potrzebnym otrzeźwieniem. Pokazuje, że w ostatecznym rozrachunku Ukraina może liczyć przede wszystkim na siebie.